Witamy was w małym dodatku do naszej serii pod tytułem Pierwsze zbieranie pszenicy.
Wow.
Murzynie ciągnij dźwignię.
Ciągnąć. Tam, ta, tam, ta, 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 tam, to, tam, tą.
Teraz wielki fail, nie działa. No, powiedzmy, że połowiczny sukces. A nie, sp- spoko idzie.
Tylko te na przodzie tam zostało.
A fajnie idzie. Fajnie idzie. O to mi chodziło, o to mi chodziło. O, nasionko. Ej, tego nawet nie trzeba będzie drugi raz orać.
Aha.
Chwila, mam pomysł tylko. Jakby się to... To rozwaliło, to, to, to.
Laga, laga mam. O.
E, nie wiem, coś trzeba będzie tu przemyśleć. Czekaj, daj mi tam wejść, żeby to zebrać wszystko. Ej.
To idź. I to nagrywaj.
Wiesz, jaka... Tak, wszystko po... działa zgodnie z planem, czyli woda zbiera, wchodzimy po drabinkach i wciągamy wszystko.
Zasysamy.
Jak odkurzacz. Wiem, że są farmy większe i dające po sto, dwieście, ale nam to niepotrzebne.
No właśnie.
Ile? Ja mam pięćdziesiąt zboża. Ty masz jakieś?
Eee, no czternaście.
Tam jeszcze jedno jest.
czternaście.
To powiesz, powiedzmy, że będzie stack.
No.
Wyjdzie stack.
Dobrze jest, starczy nam to wszystko.
No to spoko, to tam. Tam jeszcze trochę. No tak, stack trochę więcej.
Nie samym chlebem człowiek żyje.
Dobra, yy, podejrzewam, że nazwę to odcinek dziewięć i pół. To trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. To na razie.
Nara.